Witam ludziska, za sekundkę zaczniemy materiał, zaczniemy sobie od rozdania dziesięć tysięcy złotych, ale o tym dosłownie za momencik, bo chcę wam przypomnieć o możliwości zaoszczędzenia właśnie hajsu. Pierwszy link w opisie i jeśli jeszcze nie macie konta, to możecie zarejestrować się w Letyshops. Cała sprawa jest naprawdę banalnie prosta, rejestrujesz się dosłownie kilkoma kliknięciami i wpisując naprawdę totalnie podstawowe dane. Letyshops za doprowadzenie was do różnych sklepów i stron dostaje po prostu za to prowizję. Dzieli się nią z wami i w efekcie zyskujecie i wy, i Letyshops. Całe użytkowanie jest naprawdę banalnie proste. Jest też aplikacja mobilna, więc jeżeli robicie właśnie zakupy przez telefon, no to to jest, myślę, że dla was. Teraz na wakacje są zwiększone cashbacki właśnie w kategorii właśnie takiego travelingu, wyjazdów i tak dalej. Hotele czy bilety ogarnijcie sobie przy pomocy Letyshops, to cashback wróci do was na konto. Jak widzicie na ekranie, sklepów i stron jest naprawdę masa. Ja zachęcam was i to tak szczerze, od serca. A teraz zacznijmy jeszcze raz, od początku.
Siemanko, witam wszystkich, rzekłbym, kłaniam się po same bile. Nie no, a tak na serio to siemano, Budda z tej strony i wjeżdżamy w ten materiał klasycznie jak do siebie. Jakiś czas temu postanowiłem oznajmić wszystkim, że otwarłem tor kartingowy. Tak to było.
Chciałbym zainwestować pieniądze w coś, gdzie będę się mógł spotkać z widzami, gdzie widzowie będą mogli zrealizować swoją zajawkę, gdzie ja sam będę mógł przyjechać i się pobawić. Dlatego witam was wszystkich na Illegal Karting by Budda.
No i jak już oznajmiłem, że tor jest dostępny dla wszystkich was, to oznajmiłem też, że chcę, aby ktoś wygrał dziesięć patyków.
Jeżeli chcesz zgarnąć, uwaga, dziesięć tysięcy złotych, które trzymam sobie właśnie tutaj, jeżeli zejdziesz poniżej trzydziestu sekund, to wygrywa najlepszy czas.
No i tak się składa, że pewnego pięknego weekendu zrobiliśmy spocik japońskich samochodów u nas właśnie na torze. No i jak już była okazja, że zebrało się trochę ludzi, to zadzwoniliśmy do zwycięzcy, który wykręcił rekordowy czas toru. No i tutaj już sami zobaczcie.
Chciałem wam przedstawić Konrada, który wygrał rywalizację o dziesięć tysięcy złotych. To on w zeszłym miesiącu zrobił dwadzieścia dziewięć czterysta siedemdziesiąt jeden. Jesteś fest szybki, ja bym chciał, żebyśmy wszyscy nagrodzili Konrada brawami, a ja wręczę mu dziesięć koła. Stary, mówisz masz.
O panie.
dziesięć tysięcy złotych dla ciebie, jeszcze raz. Gratuluję.
Dzięki wielkie.
Gość jest naprawdę szybki.
No to jak dziesięć koła wręczone, to teraz breaking news! Zmieniliśmy ustawienie toru i prawdopodobnie znowu będzie dziesięć patyków do wzięcia. Konrad, który wygrał, jakby w rywalizacji już raczej brał udziału nie będzie, żeby dać po prostu szansę innym. Jeszcze muszę to przemyśleć, ale wpadajcie na mojego Instagrama, co pod nazwą Budda siedem się skrywa, e, bo jak coś, jak już wszystko przemyślę, to tam będę informował gdzie, co, jak, ile pieniędzy, dlaczego i za co, jak je zdobyć. Jak oglądasz na P C, to bierz telefon w łapę i właśnie na Instagrama, a my w tym czasie akurat przeniesiemy się, uwaga, do Zakopanego. E, jakby spędzenie tam połowy zimy na skuterach śnieżnych nie było wystarczające, to siedzę tam ciągle w lecie. Wytargałem tam nawet Raptora. Swoją drogą w ogóle Raptora lub dwadzieścia tysięcy złotych ktoś może z was wygrać, ale kto siedzi na Instagramie, ten wie, o co chodzi, a kto nie siedzi, ten nie wie, trudno. Wracając, wytargałem tam tego dzika, no i jak teraz pewnie widzicie na ekranie, niemałą ekipą się tam w las wybraliśmy. Dosłownie w las, bo jak wyjechaliśmy o jedenastej, to wróciliśmy, uwaga, o osiemnastej. Podjazdy, zjazdy, przejazdy, objazdy, rozjazdy, wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. siedem godzin w terenie i no to naprawdę takiego konkretnego upalania sprzętu. Dwa dni wcześniej jakaś apokalipsa pogodowa była. To w sumie nie apokalipsa, bo apokalipsa pogodowa to w Niemczech była i to naprawdę nie ma się co z tego śmiać. Jak ktoś z was nie widział, to patrzcie teraz na ekranie, co się właśnie w Niemczech wyprawia. E, no ale wracając, jakby mocno lało i masa tras została zalana. Podniósł się też poziom rzeki, a też jakoś przejechać trzeba było. No i powiem wam tak, szok i niedowierzanie. E, sami widzicie na ekranie, jak radzi sobie Raptor i to przypominam tylnonapędowy Raptor. Serio, idzie jak równy równy składem przeprawowym i to tak naprawdę mimo braku napędu na cztery łapy. E, przejechał też jakiś zmutowany Dodge Ram, podniesiony w ogóle w górę i co się tam działo, no to sami widzicie. Finalnie skończyłem w ogóle w, na zakopanym Mavericku i w koparce, ale zresztą co wam będę gadał, zobaczcie sami.
Zawsze tak jest, jak pojedziemy w teren. Zawsze! Za długi jest, za Wisła. Poddała się. Za duża temperatura i za dużo wody. Woda plus gorąca tarcza równa się... To się równa.
Jedzie w Raptora!
<laughs> Co ty to, Grażynka, robisz?
Prowadzę koparkę!
Co ty robisz tutaj?
O k***a. To nie było w planach. No i witam wszystkich Państwa serdecznie w tej części materiału, która wszystkich interesuje najbardziej, czyli jedziemy do Zamiara i informuję Was o tym, jak wygląda obecnie sytuacja związana z białym S trzynaście, który jest samochodem dużo bardziej budżetowym. Jest z nami również naczelna Grażynka. Grażynka bierze już Yarisa, wytacza z garażu, dlatego że Grażynka jedzie odebrać pieski od y, swoich rodziców, czyli jakby moich teściów, bo oni się nimi opiekują w momencie, kiedy nas nie ma, a nas teraz przez tydzień nie było. No a do Zamiara pojedziemy. Kubuś!
No, emeczką bez wydechu.
Coś ty się dorobił, Kubuś.
Leasing boy.
<laughs> Nie no, a tak na zupełnie poważnie, jest z nami druga nowa emeczka. To jest emeczka Kubusia. Różni się, kurde, sporo się różni. Nie ma karbonów, nie ma ceramiki, ma fajniejszy kolor pod folią. Fotele ma te same, tylko niestety zobaczcie, jaka jest duża różnica, moim zdaniem. Bo fotele jakby są identyczne, tylko że czarne wyglądają tak, a pomarańczowe to jednak jest liga. No i to jest pierwsze auto chyba w historii, zanotujcie to, że to powiem, które bardziej mi się podoba mając tablicę rejestracyjną z przodu, niż jej nie mając, ze względu na to, że ta tablica po prostu troszeczkę zasłania te wielkie bobry. No, e, więc dwoma M-kami pojedziemy sobie do Zamiara. Jak już będziemy u Zamiara, żeby sąsiedzi mnie nie wydziedziczyli z tej ziemi, to pokażę wam różnicę między zrobionym wydechem w naszej legalowej M cztery, a seryjnym wydechem, który chyba wczoraj czy przedwczoraj wyjechał z salonu samochodowego. Więc zostawcie łapeczkę w górę i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No a my lecimy do białej S trzynaście. No i jak już jesteśmy, to teraz będziecie mieli porównanie, o którym wspominałem. To jest customowy wydech przelotowy. Jest głośno, Kubuś! Stąd bardziej słychać silnik Leasing Boy.
Nie, no jest pyta. Pyta, pyta, pyta. Ale tutaj właśnie po to jesteśmy, żeby zrobić to samo w tej, co tamtej.
Eee. Kubuś stwierdził, że ta gada za dwie, więc y, zrobi to samo u siebie. No a my jesteśmy już u Zamiara. Widzę, że tutaj jakiś projekt Goblin się pojawia. No i jest i mister Zamiaro. Jest. Macha jak papież, o, o. O, tak się przygotowują chłopaki, jak przyjeżdża ktoś nagrywać. Jest S K, już wam więcej o niej opowiem, powiem wam, co wsadzamy do środka, powiem wam oczywiście, co wsadzamy też do środka pod spodem, czyli wszystko na temat zawieszenia, na temat kół, które wsadzimy do S-ki. No po prostu w tej części odcinka opowiem wam wszystko, co związane z tą S-ką. No i co? No i tak jak mówię, no przede wszystkim projekt dużo bardziej budżetowy od tej w Warszawie, taki, żeby po prostu każdy z was, kto tam zarabia czwórkę czy piątkę miesięcznie, mógł sobie pozwolić właśnie na taką budowę custom cara.
No i pierwszy look na S trzynaście i pierwsze, na co chciałem wam zwrócić uwagę. Pamiętacie, że jak to auto przyjechało tutaj do zamiara, to miało szyberdach zrobiony w jakiejś bardzo chałupniczej metodzie wykonania. No i tego szyberdachu, jak pewnie zauważyliście, już nie ma, nie ma zupełnie po nim śladu, jest gładkie. A to dlatego, że nie został on zaszpachlowany ani nic z tych rzeczy, tylko po prostu dach odtąd, tutaj i tutaj został po prostu wymieniony na dach, który już z fabryki wyjechał bez szyberdachu. Więc to jest pierwsza rzecz, na którą chciałem wam zwrócić uwagę. Oprócz tego zdjęliśmy body, które było i pod body, niestety, tak jak widzicie teraz na zdjęciach, były dosłownie dwa otwory na każdą śrubę. Nie wiem, dlaczego ktoś tak to zrobił, w każdym razie było parę dziesiąt dziur dosłownie tutaj i każdą z tych dziur osobno zaspawaliśmy, a właściwie Marcel zaspawał, żeby w momencie, kiedy ktoś podniesie body, jak kupi ode mnie to auto, na przykład jak ja kiedyś sprzedam za dwa czy pięć lat, to żeby tam nie były trzy dziury na jedną śrubkę, no bo po prostu byłoby to wieśniackie, nieeleganckie i słabo świadczące o kimś, kto to auto robi. No a że na chwilę obecną to auto jest zrobione przez nas, no to musiało to być zrobione i każda osobno została zaspawana. Jeżeli jesteśmy z przodu samochodu, no to witam was przy komorze silnika, gdzie nie było w ogóle tych błotników, tych nadkoli. Te nadkole zostały całe tutaj wyspawane, dorobione, na sam koniec zostały polakierowane. Cała komora silnika została wypiaskowana, a na sam koniec została pomalowana na czarno, żeby to po prostu tutaj bardzo dobrze siedział motor. Motor oczywiście też wam za moment pokażę. W każdym razie z przodu rzuca się nam jeszcze gigantyczna chłodnica od F M I C. To jest chłodnica F M I C Pro, dokładnie taka sama jak wstawiałem do Nissana S trzynaście budowanej w Warszawie w C K Custom na tysiąc ponad koni mechanicznych, więc tutaj będziemy mieli bardzo, bardzo duży zapas. W każdym razie, no jak widzicie, chłodnica tutaj jest. Widzicie tutaj również żółte części, których wcześniej tutaj no słusznie nie widzieliście, no bo wcześniej ich nie było, więc mieliście prawo ich nie widzieć. Podniesiemy sobie eskę i pokażę wam, o co chodzi z tymi żółtymi gratami pod maską. No i jak mamy żółte części, to to jest nic innego jak elementy zawieszenia, czyli żółty wahacz, żółta zwrotnica. Wszystko jest tutaj bardzo fajne, spójne kolorystycznie. Oprócz tego widzicie tutaj również nowy gwint. To jest I S C od Clemensa, który też swoją drogą bardzo fajnie tutaj pracuje kolorystycznie. Oczywiście będzie trzeba przemalować jeszcze zaciski hamulcowe, które tutaj nie pasują. No i mamy sobie jeszcze stalowy oplot od zacisku hamulcowego. Tak jak mówiłem, z przodu wisi już chłodnica, więc jak teraz pewnie widzicie, to na przebitkach bardzo fajnie to wygląda i bardzo fajnie kontrastuje to z czarną komorą silnika, która, tak jak wam mówiłem, została wypiaskowana i wymalowana właśnie po to, żeby robiła bardzo fajny efekt wizualny i żeby ten samochód nie był zrobiony na od... tylko żeby to wszystko było ze smakiem. No i przejdźmy dalej, przejdźmy do silnika. Za moment jeszcze, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, pokażę wam felgi, bo tutaj są felgi, na których to auto przyjechało, nie są to oczywiście felgi docelowe. I jeżeli chodzi o aspekt wizualny, pokażę wam jeszcze spoiler, który tutaj siądzie i pokażę wam jeszcze body, które tutaj siądzie. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy mechanice, tak jak byliśmy przy zawieszeniu, no to tu jest motor, o którym już wam więcej opowiadam.
S R dwadzieścia D E T. Silnik bardzo lekki, silnik, który może wygenerować całkiem sporo koni mechanicznych. Myślę, że tutaj będzie, tak jak mówiłem, w okolicach trzystu czterdziestu do trzystu sześćdziesięciu koni. Tak jakbym nie mógł powiedzieć, że będzie ich trzysta pięćdziesiąt. W okolicach trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych w tym motorze. Silnik, uwaga, czterocylindrowy. I teraz zwróćcie uwagę, tutaj leży blok silnika od dwa J Z. Sześciocylindrowy blok, który właściwie sam blok jest rozmiaru tego silnika. Więc silnik bardzo lekki, generujący naprawdę całkiem przyzwoitą moc, bo trzysta pięćdziesiąt koni to naprawdę będzie targać. Do tego wszystkiego lekkie auto, więc będzie lekki silnik w lekkim samochodzie, więc będziemy mieli lekki przód i auto będzie miało potencjał do naprawdę bardzo fajnego prowadzenia się. A oprócz tego turbinka. Zobaczcie, to jest turbinka J R Spec, którą zakupiłem od oczywiście F M I C. Jeżeli chodzi o F M I C, no to już myślę, że nie muszę wam reklamować. Jest to firma, która ma masę części tuningowych i naprawdę głównie ten motor na przykład na tych częściach został złożony. Widzieliście chłodnicę na ich częściach i naprawdę topowe samochody takie jak te, które teraz widzicie na ekranie, jeżdżą na ich częściach, więc można uzyskiwać osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc czterysta koni mechanicznych na ich gratach, a jeżeli chcecie zrobić, nie wiem, trzysta koni, to też możecie, bo naprawdę ilość części jest naprawdę duża i na przykład jedną z takich części jest ta turbinka. Ta turbinka jest bardzo mała, w związku z tym ta turbina będzie naprawdę bardzo szybko wstawać. I co to, co to daje? Mamy lekki motor, lekki samochód i turbinę, która w okolicach dwóch tysięcy, pewnie siedmiuset, ośmiuset obrotów będzie generowała maksymalny moment obrotowy. Czyli ten samochód będzie dawał maksymalnie dużo frajdy z jazdy. To jest turbina, która może przyjąć w okolicach chyba czterystu do czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, więc będziemy mieli jeszcze zapasik. Jak już jesteśmy przy tym, co tutaj w motorze, to pozwolę sobie otworzyć kolejne właśnie pudełko od F M I C. I to jest pudełko, z którego ja jestem mega, mega zadowolony. I wziąłem ostatnią sztukę chyba ze sklepu swoją drogą. Zobaczcie, kolektor ssący też yy, z linii F M I C Pro, który wygląda naprawdę bardzo fajnie. Mało tego wszystkiego, w środku są prowadnice powietrza wyfrezowane. No i oprócz tego mega to świeci, a w związku z tym, że mega to świeci, no to mega to cieszy oko. Pasuje rzeczywiście idealnie. No i przede wszystkim, tak jak mówię, bardzo cieszy oko, co mnie osobiście bardzo cieszy w związku z tym, że on cieszy oko. Jeżeli chodzi o dekiel zaworowy, który tutaj mamy, to jest on pomalowany w taki kolor niebieski, który ma nawiązywać do R trzydzieści cztery Nissana G T R Skyline'a. Kolor jest bardzo, bardzo zbliżony, w świetle dziennym powiedziałbym nawet, że jest identyczny, chociaż identyczny nie jest siłą rzeczy, no bo ciężko jest odwzorować kolor, który normalnie jest na samochodzie, a tutaj mamy zupełnie inny materiał do pomalowania, no więc jest on może minimalnie troszeczkę ciemniejszy, a może w świetle dziennym będzie idealnie taki sam. Do tego oczywiście będzie tu bardzo fajnie świecąco, do tego będzie rozpórka, którą wam za moment pokażę, również taka świecąca. No i oprócz tego z F M I C bardzo dużo przewodów, jakichś łączeń, silikonów, kabli, które również będą w takim kolorze, więc spójność kolorystyczną oczywiście zachowamy.
Opuszczam autko, żeby wam pokazać jeszcze parę fajnych rzeczy związanych ze trzynastką. Widzicie, jakoś tak ten odcinek został rozplanowany, że po prostu wszystko naraz wam pokażę w tym jednym materiale co do S trzynaście, więc jak ktoś będzie chciał do tego kiedyś wrócić, to będzie miał wszystko w jednym odcinku, nie będzie musiał szukać. Właśnie ją opuściłem, siadła i wezmę sobie rozpóreczkę. Rozpóreczki w ogóle chciałem wam wytłumaczyć, dlaczego tak wyglądają, a nie inaczej. Macie to teraz na przebitkach. Tak jak mówiłem, ten samochód ma być dużo bardziej budżetowy, więc niż brać nowe rozpórki za, nie wiem, dwa koła za sztukę, postanowiłem jakby uszczuplić budżet tego samochodu, żeby każdy mógł sobie na to pozwolić. I na przykład tutaj mam dwie rozpórki, rozpórka tylna i rozpórka przednia, które są rozpórkami używanymi. Obie są kupione za sześćset złotych, więc tak naprawdę dwie rozpórki w cenie połowy jednej nowej, oryginalnej rozpórki. Oczywiście wymagają one troszeczkę podszlifowania, ale to wymaga tylko i wyłącznie dwóch, trzech godzin pracy osoby, która ma o tym pojęcie, więc wyjdzie tak naprawdę spokojnie połowę taniej, a myślę, że nawet więcej. To oczywiście pójdzie w kolor taki, jak jest przy deklach zaworowych, żeby nam się to wszystko zgrywało. I ta rozpóreczka jest do tyłu. Siądzie sobie tutaj. No myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie cieszyć oko. Może przypniemy do niej również pasy szelkowe, a jeżeli nie padnie taka decyzja, to pasy szelkowe zostaną przypięte do miejsca standardowo tylnych pasów. A tutaj mamy również oryginalną rozpórkę do przodu R S R A. Rozpóreczkę oczywiście, tak jak mówiłem, wymaga pewnych poprawek, no bo została kupiona, e, używana. Natomiast zobaczcie, że naprawdę będzie tutaj mega cieszyć oko, zwłaszcza jak to wszystko będzie się tutaj bardzo ładnie świecić, a nie będzie takie zmęczone życiem jak do tej pory. No, jak jesteśmy przy aspekcie wizualnym, to pozwolę sobie wziąć to oto poszerzenie, bo jest to właśnie poszerzka do przodu S trzynaście. Przykładamy ją sobie tu i takie body y, będzie w tym Nissanie S trzynaście. Zobaczcie sobie tutaj z góry, e, że no samochód jest naprawdę bardzo dużo jakby poszerzony względem tego, co było tutaj wcześniej, a na pewno względem tego, co jest seryjnie. I do tego wszystkiego bardzo fajne, agresywne tutaj przetłoczenia, które również nadają temu autu takiego agresywnego looku. No i myślę, że to naprawdę bardzo fajnie tutaj wsiądzie. W zestawie, w zestawie jest oczywiście tylna, która również poszerza ten samochód. No i zobaczcie, S trzynaście będzie tak szeroka, jak widzicie teraz na załączonym obrazku. O, czyli spokojnie, jak tutaj to koło było takie na styk wcześniej, no to mamy tutaj spokojnie ze cztery pięć centymetrów na stronę szerzej, także samochód stanie się automatycznie taką żabą. A jak samochód stanie się żabą, no to oczywiście musimy też zmienić felgi. Mówiłem, że pokażę wam, kurde, wszystko po kolei w jednym materiale. Przedstawiam wam felgi do S trzynaście, które zakupiliśmy u Sidowskiego, czyli u gościa, który ściągnął mi felgi z Anglii czy z Ameryki do S trzynaście w Warszawie. Mało tego wszystkiego, wszystkie felgi, które mam wsadzone do driftowozu, a tych felg tam jest dużo, no bo na zawody trzeba wymieniać, też mam od Sidowskiego, więc taka felga, jak teraz widzicie na przebitkach, ląduje w tej S trzynaście. No myślę, że będzie tutaj naprawdę bardzo fajnie siedzieć. Tutaj macie jeszcze dekielki, takie oto.
Do tych felg. No i to jest chyba... Kurde, nie wiem. Tak mi się wydaje, że tak się to daje. No nie wiem. Felga w każdym razie będzie naprawdę bardzo fajnie siedzieć. Jak chcecie, szukacie jakichś oryginalnych, albo Japan Racingu, albo czegokolwiek felg, to zapraszam was do Sidowskiego. Wpadajcie do niego. No i jak jesteśmy jeszcze tutaj, przy tej graciarni części, no to mamy tutaj intercooler F M I C Pro również. Intercooler nie jest tak olbrzymi jak w przypadku S trzynaście z Warszawy, no bo przypominam, że tutaj robimy jakieś trzysta pięćdziesiąt koni, a nie tysiąc plus koni. W każdym razie F M I C intercooler naprawdę bardzo spoko wygląda. Spoko wygląda też jakość wykonania i zawsze mi się podoba, że F M I C podpisuje tutaj jakby, który to jest numer coolera. Ten wyszedł chyba z linii produkcyjnej jako model D trzy i to jest sto dziewięćdziesiąta ósma sztuka D trzy. Chyba tak jest. Jeżeli tak jest, to bardzo mi się to podoba, bo ja mam fetysz numerowania takich rzeczy. No i tyle. Jeżeli chodzi o środek, to chodźcie, pokażę wam to na sam koniec tak naprawdę. W środku wszystko jest rozwalone, jak teraz pewnie widzicie na przebitkach. Została jeszcze kierownica, którą oczywiście wymienimy na kierownicę Sparco. Fotele już zostały usunięte, wstawimy oczywiście oryginalne. Do przerobienia hydrołapa, do położenia dywany, do położenia podsufitka, do położenia deska rozdzielcza, która już pojechała na obszycie w Alcantarę. Także moi kochani, w środku na pewno będzie bardzo przytulnie. Pamiętacie? O kurde. Pamiętacie, jak przywiozłem to auto, a jeżeli nie pamiętacie, to teraz widzicie to na przebitkach, że wyglądało to bardzo, bardzo źle w środku. No i powiedziałem, że bardzo, bardzo musimy to przerobić, no i tak też się stanie. No i ostatnie właściwie, co chcę wam pokazać tutaj, jeżeli chodzi o S trzynaście. Czekajcie, tylko muszę to jakoś otworzyć. Swoją drogą jest trzydzieści pięć stopni i masakra. Dzisiaj dopiero wróciłem z Warszawy, gdzie bawiłem się i doglądałem tamtej S trzynaście. Teraz do Krakowa, gdzie doglądamy tej S trzynaście.
Two thousand years later.
O, no i się udało. Przedstawiam wam skrzydło do S trzynaście, które <laughs> pierwszy raz mam w rękach i które jest wielkie. Nie spodziewałem się, że jest takie duże, ale widziałem je już na zdjęciach w Ameryce, jakie montują, bo ono jest chyba najpopularniejszym skrzydłem w Ameryce. To jest bodajże trzy dwa sześć skrzydło, się tak nazywa. I skrzydło wyląduje sobie o tutaj. Jak widzicie, będzie ono minimalnie szersze niż jest samochód jakby fabrycznie. Natomiast wyrówna się ono oczywiście z tym poszerzeniem, które wam pokazywałem wcześniej. No więc myślę, że skrzydełko siądzie tutaj jak złoto. No i naprawdę, kurczę, fajnie wygląda, mega agresywnie, jest mega duże. Tak jak mówię, no naprawdę jest olbrzymie. Halo? Tata? Ta, właśnie montujemy drugie auto za twoje siano, no. Wiem, wiem, no. No hej. Podsumowując jakby to wszystko, co wam przekazałem w tym materiale dotyczącym stricte części, które wstawimy do S trzynaście, no bo taki jest pierwszy etap budowy, to wierzcie lub nie, to auto nie wygląda, ale myślę, że będzie jeździć już gdzieś za dwa, może trzy tygodnie, dlatego, że tak naprawdę najcięższe rzeczy zostały już zrobione, czyli cała ta komora silnika została odgruzowana, środek jest teraz w trakcie odgruzowywania, więc można powiedzieć, że to jest jeszcze jedna najtrudniejsza rzecz do zrobienia. Silnik został już przygotowany i tak naprawdę należy go tylko wsadzić. Z zewnątrz zostało wszystko Przygotowane, obspawane i tak naprawdę zostało założenie body. Koła są, wszystkie inne graty, które są nam potrzebne, również się tutaj znajdują. Więc jeżeli chodzi o S trzynaście, no to tak naprawdę dwa trzy tygodnie i ta wyjedzie. Oczywiście, jeżeli chodzi o prezentację tego samochodu, to zrealizuję dla was osobny odcinek. Pokażę wam tam wszystko, co się stało do samego końca z tym autem. Pokażę wam również, jak to auto wygląda na sam koniec, ale przede wszystkim to, co wielu tutaj interesuje najbardziej, to podsumuję wam każdą część z osobna, każdą robociznę z osobna i poinformuję was, ile wyszła budowa tego Nissana S trzynaście. A wierzcie mi, że tak naprawdę realizując to na przykład właśnie na takich zamiennikach rozpórek, niż na przykład na nowych rozpórkach, albo na tym, że bierzemy sobie na przykład części kolektor z F M I C, a nie kolektor z G R D, w którym płacisz tak naprawdę za taką markę gdzieś tam światową, japońską czy amerykańską i tak dalej, to naprawdę wyjdzie bardzo przyzwoite pieniądze i myślę, że wielu z was pozwoli sobie na taki projekt jak ta S trzynaście.